Cześć, siemanko, mamy środę, mamy godzinę 13. Zapraszam na kolejny odcinek kanału Pogromcy Betów. Ja jestem Patryk. Kolejne typy dla Was już mam przygotowane. No i tradycyjnie pokażę Wam to, co działo się w ostatnim odcinku na kuponie. Dziś zagramy podobny za 50 zł, a zagramy sobie na SUPERBET, więc zachęcam do zapoznania się z ofertą właśnie tego bukmachera oraz z zerknięciem do zakładki promocje. Tych promocji naprawdę jest bardzo dużo, za chwilę do nich jeszcze przejdę, a żeby stawiać z nami na SUPERBET, no to wiadomo, że trzeba mieć tam konto, a założyć je możecie z kodem PBVIP. To jest ten kod, który widzicie na ekranie i z tym kodzikiem na sam początek macie podwojenie depozytu od 20 do 200 zł oraz 1300 zł cashbacku przez calutki tydzień. Fajna sprawa, warto, zachęcam serdecznie. No i tak jak wspomniałem, również zachęcam do zerknięcia w zakładkę promocje, no bo tych promocji przez SUPERBET przygotowanych jest naprawdę sporo. Cały czas trwają promocje, które trwały cały czas z Super Spinem. Można kręcić codziennie i wykręcać fajne bonusy. Super Game Jackpot standardowo już w puli 1020, 1025. Już w puli 125 tysięcy w gotówce. Odpowiedzieć wystarczy na kilka pytań i już bierzecie udział w losowaniu. Najciekawsza promocja, która tutaj widnieje na SUPERBET, to Super 11. SUPERBET zbiera 11 osób, które pojadą z nimi do Kataru na mundial. Co trzeba zrobić, aby wśród tych 11 osób się znaleźć? Zerknijcie sobie tutaj w szczegóły, wszystko jest ładnie opisane. Super przewaga, która dziś nam się przyda. No i wiadomo, wiele, wiele więcej, a u nas na kanale jeszcze do zagarnięcia na końcu odcinka 50 zł na zakłady sportowe na SUPERBET w konkursie. Tam na samym końcu mówię o szczegółach. Znaleźć nas możecie jeszcze na mediach społecznościowych, Instagram oraz Facebook do waszej dyspozycji w linku w opisie filmu. No i pamiętajcie, że subskrypcja i łapeczka również na tym kanale jest mile widziana. Zaczniemy sobie typować. Mam dla Was trzy typy, wszystkie pochodzą z jutrzejszego dnia. Dziś też dzieje się sporo, super oferta jak najbardziej rozbudowana, natomiast ja wybrałem mecze właśnie z jutra, więc przejdźmy właśnie do zakładki czwartek i zerkniemy sobie na naszą pierwszą polską ligę, ponieważ tam już mniej więcej się zaczyna klarować, kto będzie walczył o awans do Ekstraklasy, a kto będzie walczył o utrzymanie. My raczej zostaniemy właśnie przy tych rejonach górnej części tabeli, ponieważ są tam dwa zespoły, których wyniki są zdecydowanie lepsze niż ich gra. Są to zespoły Wisły Kraków, która aktualnie lideruje, oraz goniącej jej Ruchu Chorzów. I właśnie jutro Ruch Chorzów podejmie Górnik Łęczna i nad tym spotkaniem chciałem się chwilkę pochylić. Uważam, że Ruch Chorzów, mimo tych świetnych wyników, no ta gra chorzowian naprawdę no nie wygląda jeszcze tak dobrze, jakby miała wyglądać w głowie trenera. Na pewno są przygotowani bardzo dobrze fizycznie, no i właśnie to przechyla szalę na stronę chorzowian w praktycznie każdym spotkaniu, ponieważ po prostu fizycznie zabiegują, jeżeli można tak powiedzieć, swoich przeciwników. Wyniki mówią praktycznie potwierdzają moje słowa. Z drugiej strony barykady spadkowicz, czyli Górnik Łęczna, który rozpoczął od remisu, później przegrana, później remis, później przegrana, znów remis, no i wypadałoby tutaj, aby zachować tą ciągłość sinusoidy, żeby Górnik Łęczna przegrał ten mecz. Nie wiem, czy to jest takie pewne, natomiast uważam, że Ruch Chorzów u siebie, tak jak w poprzednich spotkaniach, będzie na pewno stroną przeważającą od samego początku i uważam też, że tego spotkania nie przegrają. Nie przegrają, to znaczy, że zagramy sobie tutaj podpórkę, konkretnie podpórkę na gospodarzy. Kurs aktualnie to 1,33 właśnie na zwycięstwo Ruchu Chorzów bądź remis w tym spotkaniu. No, ponieważ Górnik Łęczna to jednak jest Górnik Łęczna, spadł z ekstraklasy i na pewno będzie chciał do niej szybko wrócić. Tak wygląda pierwszy typ na naszym kuponie, jeżeli chodzi o typy czwartkowe. Drugim typem czwartkowym będą już eliminacje do pucharów europejskich. Konkretnie dwa spotkania. Pierwszym będzie Lech Poznań, ale to za chwilę, a drugim będzie spotkanie, które jeszcze się nie rozstrzygnęło, ponieważ w tych wszystkich parach, które tutaj widzimy, zazwyczaj wyniki są już rozstrzygnięte, wysokie zwycięstwa gospodarzy, którzy aktualnie jadą na wyjazd tylko i wyłącznie bronić wyniku. No właśnie jest takie jedno spotkanie, w którym jeszcze nic nie wiadomo. Kluż, czyli mistrz Rumunii, zagra z Szachciorem do Soligorsk z drużyną z Białorusi. W pierwszym spotkaniu na Białorusi padł remis 0-0, ale pomijając sam wynik tego spotkania, gra na boisku toczyła się no fatalnie. Ten mecz wyglądał naprawdę bardzo źle. Kopali się niesamowicie po nogach jedni i drudzy. Tych kartek było dość sporo i chyba nikt mi nie powie, że w tym drugim spotkaniu, w którym wszystko musi się rozstrzygnąć, tych kartek będzie mniej niż więcej. Dlatego uważam, że zakłady specjalne i liczba żółtych kartek na to spotkanie będzie jak najbardziej optymalna. Zerknijmy sobie, jak wyglądają żółte kartki właśnie na to spotkanie. Linia wystawiona najniższa przez Superbet to 3,5. No a my zagramy sobie powyżej niej. Już Wam mówię, jaki jest kurs. Kurs to 1,30, czyli podobny do tego pierwszego, który zagraliśmy sobie na Ruch Chorzów. No i uważam, tak jak wcześniej wspomniałem, w spotkaniu o wszystko, gdzie tak naprawdę jedna i druga drużyna może przechylić się szalę na swoją stronę. Uważam, że nie będą odkładać nogi, zresztą tak jak w poprzednim spotkaniu. No i wróćmy do tego nieszczęsnego albo szczęsnego naszego Lecha Poznań. W pierwszym spotkaniu wszyscy mówią, że Lech się skompromitował. Oczywiście nie będę tego negował, natomiast uważam, że dziś przed własną publicznością Lech będzie w stanie odwrócić szalę na swoją stronę, znaczy odwrócić losy meczu. Kurs 1,30 na Lecha nie dziwi, no jest przede wszystkim drużyną potencjalnie lepszą od Wikinguru Reykjavik. To, co stało się w Reykjaviku, można nazwać wypadkiem przy pracy, chociaż Lech aktualnie w takiej lekkiej sinusoidzie, bo to zwycięstwo z Dynamo Batumi było dość okazałe u siebie, później wyjazd, no tak troszeczkę wymęczony, później przyszedł pierwszy punkt w lidze z Zagłębiem, no i Nie, najpierw był mecz z Wikingurem, potem pierwszy punkt z Zagłębiem, no i dzisiaj znów mecz z Wikingurem, który trzeba wygrać, jeżeli Lech myśli o tym, aby awansować do następnej rundy. Nie wystarczy wygrać, trzeba strzelić tutaj przynajmniej dwa gole. W regulaminowym czasie gry wystarczy jeden, aby doprowadzić do dogrywki. My gramy zakład do 90 minuty, to bardzo ważne. Lech musi wygrać to spotkanie do 90 minuty, nie awansować. Nie mylcie tego właśnie z zakładem na awans, a na awans to 1,47, no ale tu już bym nie był tego taki pewien, stąd też właśnie taki wybór, a nie inny. Zamyka nasz dzisiejszy kupon po kursie 1,30. Łączny kurs to 2,25, na który standardowo stawiamy sobie 50 zł. Postaw zakład, no i poczekamy, aż się to nam ładnie zazieleni. Pamiętajcie, że takie same kupony możecie stawiać sobie na telefonie. Aplikację Superbet możecie pobrać z linku w opisie filmu. Bardzo serdecznie zapraszam, a na koniec jest ten wam winien konkurs. Meczem konkursowym będzie Super Puchar Europy Real Madryt kontra Eintracht Frankfurt dziś o 21:00. No i dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelania pierwszego gola oraz nickiem z Superbet musicie napisać pod postem, który właśnie wlatuje na Facebooka. Wiadomo, że liczą się komentarze nieedytowane do rozpoczęcia spotkania. Bawimy się, czas start. No a wiadomo, że pierwsza osoba, która zrobi to wszystko poprawnie, zgarnia 50 zł na zakłady sportowe na Superbet. To by było na tyle w środowym odcinku. Zapraszam na piątkowy, który standardowo o 13:00. Trzymajcie się, do zobaczenia, a przede wszystkim zieloności.